Krux Space Carpet to bez wątpienia, tak jak nazwa mówi, kosmiczny dywan na nasze biurko. Jego wzór większość osób skojarzy z Rosją, a zarazem znakomitym, niecodziennym wzorem, który w rzeczywistości świetnie wygląda na biurku i naprawdę robi genialną robotę w urozmaiceniu naszego stanowiska. Jak można zauważyć, to w nazwie tej podkładki znajduje się Krux Space, które nie znalazło się bez przyczyny. Jest to odniesienie do poprzedniej serii podkładek, tylko że w czarnej wersji kolorystycznej. Ta nowa seria reprezentuje ich wersję we wzory. Budowa została ta sama, a mamy tutaj do czynienia z powierzchnią z mikrofibry, dzięki czemu możemy bezproblemowo zadbać o jej czystość. Dodatkowo jest ona wodoodporna, o czym możecie się przekonać na załączonym obrazku. Wiele osób zainteresuje także to, jakiego typu powierzchnię tutaj zastosowano. Jest to powierzchnia typu control i myszka naprawdę fajnie się na niej porusza. Śmiało mogę powiedzieć, że aktualnie mam do czynienia z najlepszą powierzchnią, którą do tej pory użytkowałem. Spód jest antypoślizgowy, a podkładka naprawdę stabilnie leży na biurku i nie przesuwa się. Krawędzie zostały starannie obszyte, a rogi zaokrąglone. Nie zabrakło też małej metki w postaci nazwy producenta, czyli Kruxa. Szczerze muszę przyznać, że wzór robi ogromną robotę. Wszyscy domownicy zaczęli mi jej zazdrościć, a to jeszcze nie wszystko, bo z informacji, jakie udało mi się uzyskać, to w pierwszej połowie grudnia ma nastąpić premiera kolejnych wzorów, które już teraz możecie zobaczyć na opakowaniu. Cena nie jest jeszcze mi znana, ale zerknijmy tymczasem na ceny czarnej wersji w rozmiarze X X L. Zaczynają się one już od niecałych trzydziestu dziewięciu złotych. Osobiście jestem tak zachwycony tym, jak się prezentuje, że bez problemu byłbym w stanie dorzucić jeden z przodu tej ceny i tym samym zapłacić za nią ponad sto złotych.